Chcesz się rozpędzić, chcesz przyspieszyć, chcesz jechać coraz szybciej, żeby jak najszybciej dotrzeć do celu, ale na Twojej drodze są progi zwalniające. I tutaj właśnie na tym materiale chcę porozmawiać o tym, jak zwrócić uwagę na Twoje progi zwalniające i w jaki sposób spowodować, żeby one jeszcze bardziej Cię przyspieszyły. Na ostatnim, na ostatnim materiale mówiliśmy o tym, w jaki sposób wyciągnąć rzeczy, które są w Twoim umyśle, jak mu zadawać pytania po to, żeby te negatywne rzeczy, te, które oceniamy jako negatywne, stały się pozytywne i w tym momencie pozytywne drzewo będzie wzrastać, bo je będziesz podlewać, negatywne drzewo zacznie rozkwitać i zacznie piękne owoce dawać w momencie, w którym też zaczniesz je użyźniać glebę. I to mówiliśmy na ostatnim materiale, więc jeśli go nie widziałeś, to zachęcam Cię do tego, żeby sobie na niego spojrzeć, bo on też właśnie daje takie wartości i teraz chcę właśnie nagrywać takie materiały, które będą troszeczkę krótsze, może ja troszeczkę <laughs> więcej, większą energię daję w momencie, w którym mówię troszeczkę szybciej, także troszeczkę zwolnię, ale na tym materiale chcę powiedzieć na temat progów zwalniających, które powodują, że jeśli zwrócisz na nie uwagę, jeśli je zaobserwujesz, jeśli je zauważysz i wyciągniesz z tego wnioski, to one mogą Cię dalej zaprowadzić. Więc pierwszy taki podstawowy próg zwalniający, który jest związany właśnie z naszym życiem i jest związany z tym, co właśnie w tej chwili robisz, to jest YouTube. Oglądanie filmików na YouTubie. Ja wiem, że mogłoby być to strzał w kolano na tej zasadzie nie oglądajcie mnie, bo oglądanie mnie to jest oglądanie YouTube'a, więc spowalniasz siebie. Na YouTubie jest mnóstwo wartościowych materiałów, z których warto korzystać i tutaj bardzo ważna jedna rzecz, czy z nich korzystasz, czy tylko i wyłącznie biernie słuchasz, czy korzystasz z tych materiałów, które są podawane na, na YouTubie, czy po zakończonym filmie od razu wrzucasz następny film i oglądasz dalej, jesteś biernym słuchaczem, czy zatrzymujesz się chociażby na minutę i zastanawiasz się, co autor chciał przekazać, w jaki sposób ja z tego korzystam, co mogę z tego wynieść, w jaki sposób mogę zmienić swoje życie na bazie tego, co usłyszałem. W tym momencie dopiero materiał staje się dla Ciebie wartościowy. Druga kwestia jest taka, żeby też zaobserwować, więc to jest pierwsza obserwacja, co ja wyciągam z materiału, które oglądam. Druga rzecz jest taka, ile czasu spędzam na YouTubie, czy oglądam czterdzieści pięć minut, czy zatracam się w tym i dwie godziny oglądam i tak naprawdę nic z tego nie wyniosłem. To się łączy ze sobą. Co z tego wyniosłem i jak często to oglądam, jak dużo czasu spędzam na tym i w tym momencie wyciągnąć taki wniosek na samym końcu, na przykład po dwóch godzinach, hej, no faktycznie troszeczkę za dużo w ciągu dnia spędzam czasu na, na YouTubie, więc okej, dobra, wyciągam z tego wnioski. Co innego mógłbym robić, gdybym nie spędzał tych dwóch godzin na YouTubie, co innego mógłbym robić?
Ale na początku tylko i wyłącznie takie zadanie dla Ciebie, żeby zaobserwować w przeciągu następnych kilku dni. Zacznij od dziś, żeby od razu wejść w tą praktykę, nie tylko bierny słuchacz. Zacznij od dziś. Zastanów się, ile już zobaczyłeś filmików na YouTubie, ile do końca tego dnia, ile jutro. Nie chodzi o to, żeby się ograniczać, tylko, tylko pierwszy pro-, krok to jest zaobserwować, ile czasu mi zajmuje oglądanie materiałów na YouTubie. Następnie mm, jak, jakie wartości wyciągam z materiałów, które oglądam, jakie wartości w ogóle przekazują materiały, które oglądam. Czy oglądam głównie kociaki, jakieś zwierzątka, czy oglądam materiały merytoryczne, duchowe, czy biznesowe, czy oglądam sobie po prostu głupie, e, głupie wydarzenia, głupie pranki, jakieś, jakieś wygłupy i tak dalej. I tu nie chodzi o to, że to dementuję, żeby nie, nie oglądać, nie marnować swojego czasu. Nie, tu też chodzi o to, żeby e, zrobić sobie endorfinę, pośmiać się troszeczkę i tak dalej. Ale chodzi o obserwację tego, ile czasu mi zajmuje, jaki materiał i co z niego tak naprawdę wyciągam, w jaki sposób te materiały są dla mnie korzystne. Kolejna rzecz, e, może, może połączę je ze sobą, chociaż nie. Kolejną rzeczą, kolejną rzeczą jest to, że patrzysz na ekran i tu nie chodzi tylko i wyłącznie o ekran komputera czy ekran e, telefonu pod kątem tego, że patrzysz swój wzrok, koncentrujesz na ekranie i w tym momencie to jest, to jest niebieskie światło, które powoduje, że oczy się męczą, a często mamy w ten sposób, że jeśli gramy w gry komputerowe albo oglądamy, mm, ogląda, oglądamy cały czas ekran, no to w tym momencie mrugamy mniej i w tym momencie to też może uszkodzić, uszkodzić nasz wzrok. Mała taka wskazówka dla Was, ja na swoim komputerze włączyłem sobie tryb yy, papierowy, mianowicie cały, cały ekran jest troszeczkę bardziej żółty, więc to nie jest białe światło, tylko żółte. Dodatkowo zainwestowałem troszeczkę w dużo lepszy monitor, żeby on miał też czujnik, jakie światło jest tutaj, żeby na ekranie e, odpowiednio nadawał swoje światło, żeby mnie aż tak nie raniło, ze względu na to, że akurat mam, e, mam monitor dla edytorów, którzy, którzy spędzają na przykład dziesięć dwanaście godzin przed komputer, komputerem montując i patrząc na szczegóły, ale to też jest bardzo wartościowe w momencie, w którym się patrzy na YouTube'a, czy patrzy się na kartkę białą na, na Wordzie, czy, czy w Excelu, też żeby to nie było takie ostre światło, tylko bardziej żółte. I tak samo na telefonie zawsze mam włączone, tam jest zawsze tryb taki oczka, tryb oczka yy, i też w tym momencie on powoduje, że te światło jest bardziej żółte. Kolejna wskazówka, jeśli chodzi o ekran, żeby zrobić sobie takie ograniczenie, no nie nazwę tego ograniczeniem, nazwę to testem. Jeśli nazywamy coś ograniczeniem, to od razu tego nie chcemy robić. Jeśli robimy to jako test, czyli obserwuję, ile czasu spędzam na YouTubie, obserwuję, jakie wartości mm, zdobywam, to patrzymy na to jako obserwacja, więc zaobserwuj, jak byś się czuł, jak byś się czuła w momencie, w którym godzinę przed snem odcinasz dostęp do, do niebieskiego światła. Nie patrzysz na telefon, nie patrzysz na telewizję, po prostu robisz refleksję danego dnia albo po prostu robisz coś zupełnie innego niż, niż ekran. Ze względu na to, że wiem, że ludzie, okej, muszę oderwać się od gier, bo za dużo czasu nad tym spędzam, więc idę na chwilę na telewizor i oglądam seriale. A w momencie, w którym nie, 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 dobra, za dużo ekranu, więc sprawdzę tylko wiadomości i przechodzę na telefon. Więc tutaj masz ekran, tutaj masz ekran, tutaj masz ekran i tego jest za dużo, tego niebieskiego światła, więc zrób sobie tą godzinę przed snem, zobacz, w jaki sposób ci się śpi, to jest test, zaobserwuj, jak ci się śpi, jak ci się zasypia w momencie, w którym challenge, pięć dni, godzinę przed snem wyłączam tego typu elementy, niebieskie światło. I co się wydarzy? Możesz napisać później w komentarzach albo bezpośrednio do mnie. Kolejna rzecz, którą już troszeczkę wspomniałem, mianowicie jaką wartość wyciągasz z materiałów, które dostajesz, a mianowicie twój kolejny próg zwalniający to na czym się skupiasz, o czym mówiłem na poprzednim też materiale w poprzednim tygodniu, ale też pod kątem tego, jakie, jakie bodźce do ciebie trafiają, bo jeśli popatrzysz na wiadomości, czy to informacje, czy to osoby, z którymi się spotykasz, albo nawet biernie jesteś gdzieś w sklepie i podsłuchasz, o czym rozmawiają inni ludzie, to przeważnie są to negatywne informacje, negatywne jakieś takie uwagi. Hej, zwróć uwagę na to, że tutaj jest zagrożenie i tutaj jest zagrożenie. To w tym momencie też są nasionka, które u ciebie mogą kiełkować, albo jeśli już masz drzewo, to te wszystkie informacje mogą być podlewane, więc twój próg zwalniający to, co jest dookoła ciebie. Ja na przykład często w momencie, w którym idę na zakupy, ubieram sobie słuchawki i na tych słuchawkach puszczam sobie albo pozytywną muzyczkę, albo tylko i wyłącznie częstotliwości, albo czasami jest tak, że na słuchawkach nie mam żadnej muzyki, ale mam słuchawki, które, które wytłumiają, e, wytłumiają mm, otoczenia i w tym momencie ja po prostu jestem w swoich myślach, jestem w swojej głowie i ja decyduję, jaką wartość mają myśli, które... No i ja to po prostu kontroluję. Test dla osób bardziej ambitnych, a mianowicie zrobienie sobie jednego dnia bez. Jeden dzień bez telefonu, bez telewizora, bez komputera, bez YouTube'a i jako test. Co by się stało, gdybyś w najbliższą sobotę albo niedzielę po prostu telefon odłożył? I tu nie chodzi, najlepsze, tutaj najlepsza wskazówka jest taka pod kątem budowania em, rekonstrukcji twojej dopaminy mm, i zrobienia sobie właśnie takiego lekkiego detoksu dopaminowego, to jest telefon nie tylko i wyłącznie wyłączyć albo wyciszyć, ale całkowicie oddać go komuś. Albo wrzucić go gdzieś do jakiejś szuflady, albo dać go do partnera, partnerki albo przyjaciela i powiedzieć: przechowaj go dla mnie do jutrzejszego dnia, żeby, żeby po prostu cię to nie ciągnęło. To jest test, więc tu nie chodzi o to, że to jest jakieś rygorystyczne, jakieś ograniczenie, tylko sprawdzenie. W momencie, w którym zaczniesz z samego ranka, albo wieczorem, dzień wcześniej, zrobisz sobie takie postanowienie, to nawet zaobserwowanie, ok, wytrzymałem pierwsze dwie godziny albo wytrzymałem godzinę i już musiałem coś sprawdzić, to już obserwujesz to, obserwujesz swój próg zwalniający i w tym momencie możesz tylko i wyłącznie wydłużyć to. Ok, dobra, wytrzymałem godzinę, więc na następny dzień spróbuję zrobić godzinę piętnaście albo dwie godziny, po prostu testowanie tego, bo jakie to są dla Ciebie wartości, jak z nich korzystasz pod kątem tego pierwszego punktu, o którym mówiliśmy, ale w jaki sposób korzystają, korzystają Twoje oczy z tego, że non-stop patrzysz na, na niebieskie światło, ale jednocześnie jaki masz czas dla siebie, jeśli tylko i wyłącznie spędzasz czas na zewnętrznych rzeczach. Taka dodatkowa wskazówka ode mnie, w momencie, w którym ja robiłem sobie ten test i zastanawiałem się, no to okazało się, że jestem w tak wielkiej pułapce telewizora, komputera i telefonu, że w momencie, w którym tego nie było, ja się zastanawiałem, co ja mogę robić, jeśli tego nie ma? W którą stronę mogę iść? Co ja mogę ze sobą zrobić? W jaki sposób mogę zrobić sobie rozrywkę, która nie jest z tym związana? I sam złapałem się na tym, że wow, to musi być niesamowity mój hamulec i zastanawiałem się nawet w momencie, w którym ja byłem dzieckiem. Jak ja byłem dzieckiem, nie było komputerów i nie było w telewizji więcej niż trzy kanały. Tak, <laughs> mój wiek jest na tym poziomie. I zastanawiałem się, co ja wtedy robiłem? Co ja robiłem, jak ja nie miałem komputera? Co ja robiłem, jak nie było telewizora? No tak, wychodziłem na dwór i bawiłem się z innymi dziećmi. Ale co w momencie, w którym byłem do, w domu? Co ja robiłem? I dwie rzeczy. Po pierwsze, rysowanie. Zabawa. Nawet jeśli nie umiesz rysować, możesz wziąć kartkę i zacząć coś rysować. Nieważne, czy umiesz, czy nie umiesz, to nie ma żadnego znaczenia. Po prostu ołówek, kartka i po prostu sobie cokolwiek rysować. Mogą to być nawet totalnie bzdury, <laughs> nieważne, czy masz pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy trzydzieści lat. Po prostu pobaw się, nakarm swoje wewnętrzne dziecko. Druga rzecz, którą ja robię ostatnio, to kupiłem sobie po prostu zwykłe karty do gry i znalazłem w internecie gry solowe, w jaki sposób można samemu sobie grać. Nie tylko i wyłącznie układanie pasjansa, ale znalazłem kilka gier, które mnie wciągają i odrywają mnie od wszystkiego na, na pięć minut, na dziesięć minut, takie, takie mini gry, które sprawiają jednocześnie satysfakcję i budują dopaminę, więc są mega wartościowe. I to są jednocześnie, jak ja montuję filmy i siedzę na przykład dwie godziny, no to potem odrywam się, idę sobie zagrać w karty na, na pięć dziesięć minut, to daję swoim oczom odpo- odpocząć i daję swoje nowe bodźce i buduję sobie jeszcze satysfakcję i dopaminę w inny sposób, a potem sobie wracam do pracy. Ale jeśli by Was to interesowało, to możecie nagrać na, napisać w komentarzach, a ja albo opowiem, albo pokażę, w jaki sposób wyglądają te gry, w które ja gram, bo nigdy ich nie słyszałem, nigdy o nich nie słyszałem, nigdy ich nie znałem, a naprawdę są mega satysfakcjonujące. Jedną z nich jest jedenastka, więc też synergia, a drugą z nich jest sarkofag.
Bardzo, bardzo fajna gra. Jeśli znacie, napiszcie w komentarzach. Jeśli chcecie poznać, mogę nakręcić filmik, w jaki sposób ta gra wygląda, żeby oderwać się od, od hamulca, który nie pozwala Wam na odkrycie prawdziwego siebie i prawdziwej mocy wewnętrznej, którą w sobie masz. I ostatnia rzecz pod kątem tego, co już powiedziałem jako pierwszy punkt, yy, jeśli chodzi o YouTube'a, co Ci daje wartość i tak dalej, zaobserwowanie całego Twojego dnia, na czym spędzasz najwięcej czasu, na czym spędzasz mniej czasu, co jest dla Ciebie bardziej wartościowe, jaka wygląda proporcja między tymi rzeczami, nad którymi spędzasz czas i ile Ci dają wartości, tylko i wyłącznie jako obserwator, żeby zobaczyć, kurczę, ja dużo więcej robię tego, a to, na czym mi zależy, jest mniej. Przykładowo chcę być przedsiębiorcą. Ile czasu czytasz książki na temat przedsiębiorczości, a ile czasu spędzasz przed telewizorem i oglądasz sobie seriale? I to też chodzi mi tylko i wyłącznie o to, żeby to za-, zaobserwować, wyciągnąć z tego wnioski i podjąć jakąś decyzję. Bardzo interesuje mnie Wasz rozwój, Twój rozwój konkretnie, więc możesz mi to napisać w komentarzach, ale jednocześnie chodzi o to, żeby nie być w tym solo. Na tej zasadzie pojedynczy autor, pojedyncza osoba, każdy rozwija się sam w swoim tempie. I zachęcam, tak jak na ostatnim filmie i tak jak w komentarzach się czasami pojawia, żeby podzielić się, żeby stworzyć jakąś wspólną grupę albo żeby wymieniać się komentarzami, żeby opisywać, odpowiadać na cudze komentarze, a jak ty to robisz, ale też jednocześnie, że jeśli ktoś jest zainteresowany, zwłaszcza osoby początkujące albo osoby, które dwa, trzy lata się rozwijają, żeby spotkać się, porozmawiać, yy, nagrać naszą rozmowę i w momencie, w którym uznacie, że, że jest ok, w tym momencie udostępnić ją, ze względu na to, że inne osoby, które się rozwijają, mogą stwierdzić, ok, dobra, to mam w tym momencie na tym filmie trzy perspektywy. Swoją, w jaki sposób się rozwijam, osoby początkującej, która odważyła się spotkać i powiedzieć o swoim rozwoju i jednocześnie ta osoba dostaje moje wnioski. No i trzecia perspektywa to są moje wnioski. Ja rozwijam się, jeśli chodzi o rozwój duchowy, jeśli chodzi o rozwój osobisty, jeśli chodzi o rozwój swoich możliwości i rozwój swojego potencjału, odkrywanie go, no to już jest ponad dwanaście lat, dwanaście lat intensywnie, pięć lat tak mega intensywnie, ale praktycznie od, od dwudziestego roku życia, czyli od, od dwudziestu lat, to jest naprawdę na wysokim poziomie w różnych aspektach, więc też wiele rzeczy z, z wielu misek jadłem, wielu, wielu tematów liznąłem, z wielu wyciągnąłem wnioski, którymi chętnie się z Wami podzielę. Właśnie wyjdą takie rzeczy na luźnej, swobodnej rozmowie. Nie chodzi o to, żeby spotkać się jakiś celebryta, jakaś osoba, która jest zaangażowana trzydzieści lat, medytuje albo, albo już ma swoje własne książki, ale właśnie taka osoba początkująca, jakie on ma dylematy, problemy, progi, albo w którą stronę idzie, żeby usłyszeć wnioski, ale żeby też te wnioski usłyszeli inne, inni. Więc zachęcam Was do tego, żeby więcej się angażować i w momencie, w którym coś oglądasz, wyciągać z tego wnioski, reagować pod kątem lajka, komentarza, subskrypcji albo postawienia mi kawy w formie podziękowania albo wdzię- wyrażenia wdzięczności. Również do tego zachęcam i idziemy dalej. I jeszcze jedna rzecz, w momencie, w którym zobaczysz jakikolwiek film, który stwierdzisz, że jest wartościowy, typu na przykład jeśli uznasz, że ten film, który teraz nagrałem, jest krótki, ale wartościowy, skopiuj po prostu link i wrzuć do siebie na Facebooka albo na Instagrama, albo do jakiejś osoby w trakcie rozmowy, hej, ten materiał może być dla Ciebie wartościowy, więc po prostu sobie go zobacz. I podziel się wartościami, które dla Ciebie są wartościowe. Następny materiał będzie niesamowicie ciekawy ze względu na to, że będę mówił o tym, jak świat do Ciebie cały czas mówi poprzez synergię wewnętrzną i zewnętrzną. Zanim ten materiał się pojawi, możesz sobie zobaczyć materiał, który, który był właśnie poprzedniego tygodnia albo jeszcze wcześniej. Znajdź dla siebie coś wartościowego albo zrób sobie pauzę od YouTube'a i wyjdź, wyjdź na spacer, zrób sobie coś zupełnie innego, zrób sobie, mm, zrób sobie pauzę.